Sekretarka szybko wchodzi do biura i mówi: niespodzianka, proszę pana, na zewnątrz czeka piękna kobieta z dzieckiem. Mówi, że chce z panem porozmawiać. Żona zszokowana pyta, kto to może być? A sekretarka odpowiada, chyba jest z jakiejś wioski. Żona mówi ostro, więc ożeniłeś się z kimś ze wsi? Sprowadź ją tu natychmiast. Kiedy sekretarka wychodzi, mąż próbuje spokojnie wyjaśnić. Naprawdę nie wiem, kim ona jest ani czego ode mnie chce. W tym momencie sekretarka wraca i mówi, proszę pana, to ta kobieta? A młoda kobieta pełna radości mówi, w końcu pana znalazłam. Mężczyzna odpowiada ze złością, panią nie znam. Kim pani jest? Na co ona mówi, wujku Max, nie poznajesz mnie? Nosiłeś mnie na rękach. Jestem Maria, córka Aleksa. Max wstaje wzruszony. Co? Alex, jesteś córką naszego dawnego przewodniczącego klasy? A żona dodaje, Boże, byłaś taka malutka, a teraz masz już dziecko. Chodź, usiądź. Maria radośnie siada, a Max mówi, Mario, po tylu latach jesteś bardzo piękna. Bardzo się zmieniłaś. Ona smutno odpowiada, tak wujku, lata minęły. Tata zawsze o panu mówił, w domu wciąż mamy pańskie zdjęcie. Max pyta z niepokojem, a twoi rodzice? Dlaczego nie przyjechali z tobą? A Maria ze spuszczoną głową mówi, mój tata zmarł. Max jest wstrząśnięty. Co? Mój stary przyjaciel nie żyje? Kiedy? A ona cicho odpowiada, kilka lat temu. Przyjechałam spełnić jego ostatnie życzenie. Kazał mi przekazać to panu i cioci. Wręcza torbę, w której Max znajduje pieniądze i list. Czyta. Stary przyjacielu, wybacz mi. Zostanę zapamiętany jako żołnierz, który uciekł przed życiem. Nigdy nie zapomniałem, że pomogłeś mi, pożyczając sześćset tysięcy juanów. Moje plony się nie udały. To wszystko, co zdobyłem po sprzedaży domu, ale brakuje stu tysięcy. Wybacz. Ze łzami w oczach Max przekazuje list żonie i pyta Marię. Dlaczego nic nam wcześniej nie powiedziałaś? Nie mogliśmy się z nim pożegnać. Maria płacząc mówi, tata nie pozwolił. Po napisaniu listu odszedł. Ledwo trzymał długopis. Ostatnie słowa napisałam ja. Max pyta dalej, a twoja mama? Gdzie jest? A Maria przez łzy odpowiada, mama. Po śmierci taty długo nie wytrzymała. Też odeszła. Teraz jestem sama. Max ją pociesza. Moja córko, tyle wycierpiałaś. Co zamierzasz teraz zrobić? A ona odpowiada, wujku, tata był panu winien sześćset tysięcy juanów. Sprzedałam dom i zdobyłam pięćset tysięcy, a pozostałe sto tysięcy zebrałam, pracując przez dwa lata. Proszę, przyjmij tę kartę i pieniądze. Gdy podaje kartę bankową, Max odmawia, nie moja córko, może nie znasz prawdy. Zaskoczona Maria pyta, prawdy, o co chodzi? A Max wzdycha, w rzeczywistości twój ojciec nic nam nie był winien, to my byliśmy jego dłużnikami. Może o tym nie wiedziałaś? Maria zdezorientowana odpowiada, wujku, tata nigdy o tym nie wspominał. A Max wyjaśnia wzruszony, córko, jesteśmy mu wdzięczni. Ta firma istnieje tylko dzięki twojemu ojcu. Teraz naszym obowiązkiem jest się tobą zająć, dać ci pracę i cię wspierać. Proszę, przyjmij to. Maria z radością się zgadza. Jeśli spodobał wam się film, nie musicie lajkować ani się subskrybować.